Cześć, witam maniaków skrętu w lewo, czyli kibiców żużla. Zapraszam do mnie bliżej, kamerzystę zapraszam. Jesteśmy gdzie? W stolicy, w Warszawie, tuż pod stadionem Gwardii Warszawa, gdzie kiedyś był żużel. Kamerzystę zapraszam bliżej, bliżej. Jeszcze widać kawałek z tego ujęcia toru. Nie możemy wam bliżej pokazać. Tam na wprost widać bandę, bramę, którą wjeżdżali żużlowcy na tor i widać wyjście z pierwszego łuku. Tutaj zaraz za tym budynkiem widać róg w lewo i bylibyśmy w parkingu maszyn. Tam, gdzie zawsze żużlowcy byli w parkingu maszyn. Niestety nie możemy wejść, jest to budynek, cały kompleks zamknięty. Jeszcze trzy lata temu, jak tutaj byłem przypadkowo, jeszcze mogłem wejść do środka, zobaczyć, zerknąć. Dzisiaj się już nie da, trzeba mieć wyraźne specjalne pozwolenie. Cieci nas wyrzucili ze stadionu, nie w ogóle nie dali wejść. Trzeba mieć specjalne pozwolenie. Byłem w kom-, byliśmy w komendzie głównej, niestety nic nie dało wskórać. Mamy pecha, dzisiaj sobota i nagrywamy to sprzed bramy. O żużlu Warszawy. Chciałem powiedzieć dwa słowa o żużlu Warszawy. Jak pamiętamy, w latach pięćdziesiątych było bardzo popularny żużel, pierwszy mistrz Polski drużynowy P K M Warszawa, później były lata pięćdziesiąte, wspaniałe lata na Skrze, e, udane test mecze, tysiące kibiców, e, dwie drużyny C W K S, Skra, pierwsze eliminacje Mistrzostw Świata organizowane w Warszawie. Był taki boom właśnie na żużel u nas w stolicy, ale wyparła to lekka atletyka, właśnie między innymi głównie dlatego żużel na Skrze przestał funkcjonować, wyparła to lekka atletyka, która była bardzo popularna wtedy, czego najlepszym dowodem było choćby jeden z pierwszych filmów Staszka Barei, komedia Mąż swojej żony, gdzie główna bohaterka była lekkoatlety-, lekkoatletyczką, a Wiesiek Gołas, jednym z głównych bohaterów, był bokserem, a w roli głównej męża swojej żony Bronisław Pawlik. I tak żużel pod koniec lat pięćdziesiątych w Warszawie umilkł na długo i został reaktywowany dokładnie w lipcu dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Głównym motorem napędowym był działacz Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego Janusz Woźniak. Co się takiego stało, że nagle po tylu latach przerwy żużel wrócił do Warszawy? Trzeba pamiętać jedną naczelną zasadę. Były to już czasy kapitalizmu. O, z-, z-, złożony mur berliński, upadłe, e, Jejku, <laughs> komunizm, żelazna kurtyna i działacze sobie wykombinowali, że będą organizować żużel ponownie w oparciu o zupełnie inne zasady niż to było rok temu reaktywowane w Pile, gdzie powstała drużyna żużlowa też po wielu latach. Tutaj nie powstała drużyna żużlowa, tylko postanowili właśnie na bazie, przepraszam, przyjazdu gwiazd zagranicznych na początku lat dziewięćdziesiątych, co im umożliwiły te zmiany polityczne, ustrojowe, dlatego o nich wspominam, zaczęli robić turnieje indywidualne w oparciu o gwiazdy żużla w porównaniu z czołówką polską. Przyswajało temu turnieje indywidualne z tą czołówką kraj, e, światową. Nie były to nudne zawody, bo my w końcu po wielu latach mieliśmy kogoś, kto mógł się im przeciwstawić i był tutaj naczelnym króliczkiem w ogóle tych zawodów, że tak powiem, był to Tomek Gollob. Bez niego tych zawodów praktycznie w Warszawie nie mogło być, był to pupilek Warszawy, działaczy, z prominentnym działaczem i politykiem, ministrem stanu pre, w kancelarii prezydenta Mieczysławem Wachowskim, wielkim kibicem żużla, który pochodził z Bydgoszczy. On lobbował tutaj, żeby ten żużel był, wrócił, wrócił dokładnie w lipcu w dziewięćdziesiątym roku, pamiętne zawody, wygryła Tony Kasper, później było kilka innych zawodów. Ważne było w tym wszystkim, że w, w całe ten przedsięwzięcie zaangażowane powrotu do Warszawy była telewizja. Należy tutaj pamiętać, że pierwsze te zawody były pokazywane w niedzielę na żywo, w najlepszym czasie antenowym. Każde następne były retransmisja, była retransmisja. Wokół tego skupieni bogaci sponsorzy, często sponsorzy z, z budżetu państwa, jak na przykład Lotto i na asekuracje ubezpieczeniowe. Były prominentni biznesmeni, jak na przykład bardzo słynny w tamtych latach Ryszard Opara. Wszystko było związane wokół prawicy. Wtedy w telewizji był Waldemar, Wiesław Walendziak, prezesem T V P, tak zwana grupa Pampersów, czyli całe skupisko bardzo mocno koło wokół prezydenta ówczesnego Lecha Wałęsy, między innymi właśnie z Mieczysławem Wachowskim, o którym mówię, o którym się zresztą wtedy często podkreślało, że jest to minister od żużla i tym naczelnym takim koniem pociągowym tej całej popularity mieli być bracia Gollobowie. I tutaj ten żużel się odbywał przez kilka lat, dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty czwarty i do dziewięćdziesiątego piątego roku. I co roku się mówiło o powstaniu drużyny żużlowej w Warszawie, o przyjściu Gollobów, jednak nigdy te, to nie miało miejsca. I co ciekawe, po dziewięćdziesiątym dziewiątym piątym roku ten żużel z powrotem praktycznie zamilkł, ucichł. Dlaczego? Nie było to przypadkiem. W dziewięćdziesiątym piątym roku wybory prezydenckie jesienią odbyły się w Polsce i przegrał je Lech Wałęsa. Przestał być prezydentem, Wachowski przestał, e, przestał być wpływowym działaczem, politykiem i momentalnie żużel w Warszawie e, upadł. Były jeszcze zawody jak Gloria Victis w czerwcu i finał Mistrzostw Polski w sierpniu, dlatego że trzy razy pod rząd Sparta Wrocław została mistrzem Polski. Nie zastosowano tej metody, że drużynowy mistrz Polski dostaje finał w następnym sezonie. Był on w Warszawie, pamiętam jak dziś, była świetna pogoda, chodziliśmy tamtą trybuną Tamten, tamte, tamte kasy biletowe, wejście główne, tam się przechodziło. Tędy wychodziłem po zawodach, gdzie w trakcie dekoracji udało mi się przeskoczyć przez płot, aby dopaść Tomka Golloba. Tomek Gollob był zajęty, rozmawiał z bardzo ważną, tajemniczą, że tak to nazwę w tym wywodzie, osobą, więc zająłem się, że tak powiem, osobą Władką, Władka Golloba, gdzie rozmawialiśmy i przekonywałem go, żeby Tomek Gollob wrócił do Ligi Angielskiej. Wtedy się bardzo bałem w dziewięćdziesiątym szóstym roku, czy Gollobowi będzie się chciało jeszcze raz szturmować drzwi do Grand Prix z początkiem sezonu, ale nie nabierało to pędu, on już wtedy wszedł do Grand Prix, ale czy będzie walczył o medale? I właśnie ta Władek był, uważałem, żeby te, ta droga była skuteczna do tych medali, to jest konieczny powrót do Ligi Brytyjskiej. Władek Gollob był uparty, nie w swoim zdaniu, nie zmieniał go, uważał, że ta Liga Angielska jest mu niepotrzebna i ta tajemnicza osoba, jak się okazało w następnych latach, była główną, kluczowym czynnikiem, który spowodował, że za dwa lata Tomek Gollob trafił do tej Ligi Angielskiej. A był to Zbigniew Boniek, który bardzo gorąco rozmawiał po zawodach z Tomkiem. To była dwóch, dwóch kumpli z Widzewa Łódź, z piłki nożnej, Grajewski, biznesmen z Niemiec, który robił, e, e, kontraktował mecze Michalczewskiego na boksie w tamtych latach, na początku lat dziewięćdziesiątych w Niemczech. Zaczął bawić się w żużel w Łodzi w dziewięćdziesiątym piątym roku. Postanowili zarabiać na żużlu, na telewizji, na Tomku Gollobie. E, między innymi uruchomili bardzo potężnych sponsorów, jak między innymi Browary Wielkopolskie, Lech, który był głównym sponsorem Tomka Golloba. I tak to wszystko funkcjonowało, a miało poniekąd e, miejsce tutaj. Jeszcze, jeszcze chciałem dodać na koniec, że ta cała historia Warszawy, ta cała historia Warszawy pokazuje, jak był to moment, w którym prominentni ludzie, działacze, biznesmeni, politycy zauważyli, że żużel może być trendy, może być popularny i może być atrakcyjny dla telewizji. Wcześniej przez wiele lat, osiemdziesiątych do tego początku dziewięćdziesiątych był traktowany kompletnie po macoszemu i bardzo mocno zmienił wizerunek żużla. Właśnie te zawody tu w Warszawie zaczął być pokazywany. Inne siły, że tak powiem, medialne też i polityczne zauważyły, że można się lansować przez żużel. Lansował się Wachowski, zaczął się Polsat, który pokazywał mecze Sparty, wziął ligę w następnym sezonie dziewięć cztery. Była to tutaj dwie, dwa obozy walczące ze sobą. Andrzej Rusko często narzekał, że Telewizja Polska na jego super zawody jak Mistrzostwa Polski czy Złoty Kask nie chce przyjechać, tylko organizuje zawody, pokazuje zawody towarzyskie w Warszawie. A taką ciekawostką wracającą do wyborów prezydenckich w dziewięćdziesiątym piątym roku i telewizji, kontrkandydata Wałęsy, czyli Kwaśniewskiego w tych wyborach, jest czwórmecz w Pile, gdzie bardzo mocne lobby eseldowskie. Zorganizowano czwórmecz Mistrzów najlepszych czterech drużyn w lidze. I tam był Kwaśniewski na tych zawodach, jeździł na motocyklu, przebrany w skórę Krzyśka Okupskiego, na motocyklu oczywiście z żużlowcem, bodajże z Dobruckim. I była to bardzo ważna część. Kwaśniewski, jego sztab wyborczy na czele z Kwiatkowskim, późniejszym prezesem T V P, rozumiał, że żużel może być świetnym nośnikiem w telewizji do reklamy, do popularity swojego nazwiska, swojej osoby. I takie to były początki, takie to były początki e, polityki w, w latach dziewięćdziesiątych, na początku nowego, że tak powiem, ustroju u nas w Polsce, demokracji, kapitalizmu, polityki, telewizji. Poniekąd początek miał właśnie tu, na tym stadionie, który dzisiaj jest zdewastowany, zapomniany, nie można na niego wejść, nic się tu nie dzieje. Ostatnie zawody żużlowe w dwa tysiące trzecim roku, gdzie w końcu reaktywowano ligowy żużel, a na czele jego sta-, stał kto? Oczywiście Władysław Gollob. Gollobowie od początku mieli tu najważniejsze pole, najwi-, największe pole do popisu. Jednak Władkowi Gollobowi nie udało się to reaktywować, wszystko padło. Tu był jeszcze, pamiętam, taki ciekawy turniej sylwestrowy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w aurze śniegu, niepogody, zimna. Kompletnie to nie wypaliło, jak i późniejsze starania o ligowy, dobry żużel z Gollobem znowu w roli głównej. I tak jak skończył ten ligowy żużel w Warszawie w dwa tysiące trzecim roku, jego obrazem, jak wyglądały te mecze i zawody, jest właśnie ta ukazująca przed chwileczką w kamerze ruina głównego wejścia na stadion Gwardii w Warszawie, o której się postarałem jak najszybciej opowiedzieć. Przepraszam, że zbyt troszeczkę szybko być może mówiłem, ale mam nadzieję, że ciekawie. Dzięki, cześć.